Siemano, tu Szakal z tej strony i żeby nie przedłużać, <laughs> opowiem Ci o tej koncepcji, którą ostatnio, na którą nie tyle wpadłem, co po prostu myślę o niej już jakiś czas, żeby zacząć i tak powiedzmy zebrałem się <laughs> i z moimi zajęciami obecnymi, tak żeby wyskrobać w cudzysłowie troszeczkę czasu na lokalny klub rozwoju osobistego, którego, na który mam przyjemność Cię zaprosić. Będzie on w Legionowie, moje rodzinne miasto, pod Warszawą niedaleko. Łatwy dojazd, informacje będą na stronie. Pierwszy klub będzie za troszeczkę dłużej niż miesiąc, dziewiątego dwa tysiące trzynastego w Legionowie. Jeśli chcesz spotkać ludzi, którzy chcą się rozwijać, zapraszam. Będę go prowadził z przyjemnością. Możemy się spotkać, pogadać, możesz zadać jakiekolwiek pytanie. O formie e, opowiem na samym klubie. Koszty, logistyka będzie opisana na stronie. Na tą chwilę zapraszam Cię do Legionowa. Zarezerwuj sobie ten dzień, to jest pierwszy z klubów. Kolejne będą w cyklach co dwa, co dwa miesiące. Czyli następny będzie w sierpniu, potem w październiku i w grudniu. Tak to będzie wyglądało. Koszty będą bardzo niskie. O tym też będzie na stronie. Już za kilka dni pojawią się informacje. Jak wrócę z majówki, to powłączam te, <laughs> te opcje na stronie, żebyś mógł sobie pooglądać, poczytać, zapisać się. I co jeszcze? Jeśli e, będzie kilka form zapisania się, im szybciej, tym taniej, od razu powiem, e, bo, bo będę wiedział, ile osób jest zainteresowanych e, i, i wtedy dopasuję, bo mam taką możliwość, dopasuję e, miejsce. Na tą chwilę powiedzmy, że mam pięćdziesiąt miejsc z jakimś tam marginesem, ale jest pięćdziesiąt miejsc.
Legionowo to nie Warszawa, nie ma tutaj za to, nie ma dużych auli jak na uniwersytetach. Za to jest kilka sal, które, którymi mogę dysponować. I na tą chwilę wybrałem jedną na początek, żeby i obniżyć koszty, żeby nie było drogo. I żeby każdy mógł sobie, kto będzie chciał, usiąść. Mam nadzieję, że się wszyscy zmieścimy. Jeśli się nie zmieścimy i zainteresowanie przekroczy moje oczekiwania, to w ogóle jest ciekawa koncepcja, to, to dorobię jeszcze jeden termin i wtedy go przenieś, i wtedy przeniesiemy na następny termin tą grupę, która się nie załapała. Oczywiście kto pierwszy, ten lepszy, tak? Więc yy, mogę Ci powiedzieć, że już kilka osób jest zapisanych, <laughs> a jeszcze nie ma o tym informacji, ale niektórzy mnie podpytują, bo już coś zwęszyli i powiedzieli od razu, niezależnie od tego, co będziesz robił, to ja już mam, chcę mieć miejsce zarezerwowane. A ja mówię, dobra, odhaczone. Także jest już trochę mniej niż pięćdziesiąt miejsc, ale nie dużo, spokojnie. Starczy miejsca i dla Ciebie. Jeśli nie starczy, to nie ma problemu. Dorobię jeszcze jeden termin. Tydzień później, czy dwa tygodnie później, jakoś tak. I jeśli będzie naprawdę duże zainteresowanie, to zrobię drugie takie same szkolenie, tylko w innym terminie i wtedy Was przeniosę. Tych wszystkich, którzy nie zdążą. A o czym będzie? Mogę powiedzieć, że to na, na tą chwilę, co myślę sobie o tym klubie, to po prostu przyjdę, usiądziemy, pogadamy sobie. Ja oczywiście będę przygotowany w jakimś tam stopniu. Ogólnie mówiąc, będą relacje, tak? Jakiekolwiek relacje, czy będzie o zdrowiu, o międzyludzkich, twoich wewnętrznych, zewnętrznych, o biznesie i tak dalej. To będzie głównie klub rozwoju osobistego, można powiedzieć, i dodajmy jeszcze rozwoju osobistego, relacji i biznesu może być. Chociaż i tak można powiedzieć, że relacje są tutaj głównym, główną kategorią. Bo są i relacje biznesowe, i personalne, osobiste, i różne. I twoje relacje z twoim ciałem, twoje relacje z twoim pożywieniem, pokarmem, z twoim umysłem, z twoim systemem wartości, <laughs> przekonaniami i tak dalej, i tak dalej. Także więcej będzie na zajęciach. Na początku szkolenia powiem, jak to widzę, jak to zaczniemy i, i, co, i co w ogóle będzie, czego nie będzie, co razem ustalimy też, bo będzie tak, większość moich szkoleń, które dotychczas się odbyły, będzie prowadzone w miarę dynamicznie, jeśli chodzi o tak, tak zwaną grupę, e, więc w, zależ-, w zależności od tego, kto będzie na sali i co ustalimy formą głosowania czy czegokolwiek tam, jak to tam sobie ustalimy, to, to taki materiał będziemy omawiali i on też będzie na bieżąco dyskutowany, bo chciałbym, i od razu to też takie założenie wstępne, e, chciałbym, żebyśmy rozmawiali na tych zajęciach, a nie, że ja będę cały dzień gadał do ciebie, a ty będziesz siedział i spał albo słuchał w jakimś stopniu. Mniejszym lub większym. Nie, to ma być cały czas interakcja, więc jeśli e, zgadzasz się na to, to bardzo fajnie, zapraszam. Jeśli nie, to trudno, zapraszam indywidualnie. E, I z tych takich podstawowych informacji, których, o których chciałem Ci powiedzieć teraz w zapowiedzi, to wszystko. Także podsumowując, informacje będą na stronie. Zapraszam na, na jarek bogacki kropka p l. W opisie tego materiału też będą linki. Zarezerwuj sobie, to jest niedziela. Zarezerwuj sobie ten dzień. Będzie w logistyce jak dojechać. Mapka i tak dalej, i tak dalej. To wszystko dopiszemy. Na, na tą chwilę ważne informacje. Legionowo, dziewiąty. Będziesz tam. Lub nie. Lub będziesz w następnym terminie. Zobaczymy. Kto pierwszy, ten lepszy. Zgłoszenia będzie można wysyłać e, przez stronę. Będzie formularz zamówienia i tylko takie zgłoszenia będą honorowane. Będą terminy podawane, do kiedy można zgłaszać się na zajęcia, a reszta na stronie. Nie przedłużając, zapraszam do zobaczenia na lokalnym klubie rozwoju osobistego. Relacji biznesu. To tyle. Cześć!